Dobry wieczór. Właśnie słuchasz odcinka specjalnego bardzo strasznego podcastu należącego do miniserii Październik z dreszczykiem. Witam ponownie w naszym klubie grozy. Wszystkie znaki w piekle i na ziemi mówią jasno. Nadszedł nasz długo wyczekiwany październik i nareszcie możemy w pełni zanurzyć się w jesiennym mroku. Z tej okazji, jak co roku, przygotowałam dla Was coś specjalnego. Nowych słuchaczy informuję, że naszą małą tradycją, celebrowaną od przeszło 4 lat, jest Październik z dreszczykiem, czyli seria tematyczna przygotowana dla uczczenia halloweenowego miesiąca. W tym roku wyjątkowo porzuciłam przekopywanie internetu w celu złowienia dla Was najsmakowitszych kąsków na rzecz własnej twórczości. Napisałam opowiadanie, którego będziecie mieli okazję słuchać w nadchodzących tygodniach. Nie będę zdradzać zbyt wiele, po prostu bawcie się dobrze i
Bójcie się jeszcze lepiej.
należę do wąskiego grona szczęściar, które pomimo 30 na karku wciąż utrzymują aktywny kontakt z licealną paczką. Nie jest to najłatwiejsze. W zasadzie z roku na rok jest coraz trudniej, bo każda z nas ma już własne życie, partnerów, pracę, jednak raz na kwartał, dokonując lekkich roszad w naszych przyciasnych grafikach, organizujemy wspólny wyjazd. Raz w góry, raz nad morze, raz nie wiadomo gdzie, byle daleko od codziennych spraw. Dajemy sobie wtedy przestrzeń, by znowu poczuć się jak ponad dekadę temu. Beztrosko, lekko, trochę dziecinnie, w końcu kto nam zabroni. Kiedy pewnego wtorkowego wieczoru zobaczyłam powiadomienie naszej grupowej konwersacji, już wiedziałam, że nadchodzi ten długo wyczekiwany moment i za krótką chwilę znowu zobaczymy się w starym składzie. Ja, Kaśka, Jula, Zyta i Hanka. Piątka kobiet, które 100 lat temu postanowiły usiąść wspólnie na schodkach podczas długiej przerwy i tak już im zostało. Wiedźmy. Zyta ochrzciła nas tym mianem w okolicach drugiej liceum, bo od czasu do czasu, dla czystej rozrywki, potrafiłyśmy bawić się w wywoływanie duchów.
Cóż to była za frajda! Zwykle lądowałyśmy w domu Hani, która wraz z rodzicami mieszkała w XIX-wiecznej willi w samym centrum miasta. Strasznie jej wszystkie zazdrościłyśmy, pomimo tego, że budynek był w opłakanym stanie. Tynk sypał się ze ścian, historia zapisywała kolejne wersy licznymi pęknięciami, a ubrania w jednej minucie przechodziły zapachem wilgoci. Ale dla nas liczyło się tylko jedno – tam musi przecież straszyć. Szczerze powiedziawszy, nigdy nie udało nam się dokonać żadnego spektakularnego odkrycia, a uwierzcie, robiłyśmy wszystko, co w naszej mocy. Gasiłyśmy światła, paliłyśmy świeczki, wymyślałyśmy rozmaite zaklęcia i powtarzałyśmy zasłyszane w horrorach frazy „Jeśli tu jesteś, daj jakiś znak” albo „Zbłąkana duszo, przemów moimi ustami”. Jednak obdrapane mury milczały uparcie, nie dając nam cienia satysfakcji. My jednak niestrudzenie podejmowałyśmy kolejne próby i po prawdzie bardzo nas to bawiło. Długo specjalnie na tę okazję zakładałyśmy czarne kiecki nabyte w lumpeksie i czyściłyśmy osiedlowe kwiaciarnie z wysokich świeczek. Tablicę Ouija każda z nas potrafiła narysować z zamkniętymi oczami, choćby wybudzona w środku nocy, a wahadełkiem uczynić dowolny wygrzebany z szuflady przedmiot. To była nasza rzecz. Co tam, wiedźmy, chyba czas na sabat, napisała Zyta, dodając do frazy wystukanej kapslokiem emotikonkę miotły. Powiedz tylko gdzie i kiedy. Odpisałam, nie zerkając nawet w kalendarz. Nie mogłam przegapić kolejnego spotkania, zresztą całą resztę można ostatecznie przeplanować. W odpowiedzi otrzymałam link do jednej ze stron z ofertami wynajmu krótkoterminowego. Po kliknięciu ujrzałam prześliczną chatkę otoczoną sporą połacią zieleni i okazałym lasem w tle. Chata na wzgórzu to pięknie umiejscowiony domek w samym centrum parku krajobrazowego. Idealne miejsce dla miłośników ciszy, wypoczynku na łonie natury i architektury z duszą. Głosiły dwie pierwsze, dość generyczne linijki. Mój wzrok szybko powędrował do galerii. O, dużo drewna, to lubię. Opalone słońcem ciemne deski pokrywały zarówno podłogi, jak i sufit. W centrum dziennego pokoju stał duży kominek, a wokół niego ustawione były ławy okryte kocami, baranimi skórami i wielobarwnymi poduchami w stylu boho. Wszystko to prezentowało się naprawdę przytulnie, a kompozycję dopełniał okrągły stół do planszówek oraz pokaźna kuchnia, która tylko czekała na nasze kulinarne eksperymenty. Czego chcieć więcej? Jedziemy! Odpisałam, dołączając niegramatyczną ilość wykrzykników. Ani się spostrzegłam, podjeżdżałyśmy dziurawą polną dróżką pod chatkę ze zdjęcia, przed którą stała już uśmiechnięta na oko 40-letnia kobieta.
Zapraszam do środka! Krzyknęła, gdy my wyciągałyśmy pod górę walizki i siatki z jedzeniem. Jest piękniej niż na zdjęciach! Zachichotała Kaśka. To jakaś rodzinna nieruchomość? Ja nie wiem, ja tu tylko pracuję. Miałam paniom otworzyć i zadbać, żeby niczego wam nie zabrakło. A właściciele? Drążyła Kaśka z niegasnącym entuzjazmem. Za granicą wyjechali wiele lat temu, a ja tu przychodzę i doglądam. Ucięła kobieta, notując coś na karteczce, którą złożyła na pół i pozostawiła na komodzie. Mój numer, gdyby czegoś jeszcze wam było trzeba. Domek jest do waszej dyspozycji za wyjątkiem, o, tamtego pokoju. Kobieta wskazała palcem na drewniane drzwi obok łazienki. A dlaczego? Zapytała Jula z wrodzoną sobie dziecięcą otwartością. Nie wiem dokładnie. Najpewniej państwo właściciele zostawili tam swoje prywatne rzeczy, które nie są przeznaczone do użytku gości. Zresztą pokój jest zamknięty. Uznajcie po prostu, że go tam nie ma. Kobieta uśmiechnęła się uprzejmie, a gdy tylko zamknęłyśmy za nią drzwi, popędziłyśmy jak banda dzieciaków, by zawalczyć o najlepsze łóżka. Sypialni, które znajdowały się na piętrze, było trzy. Dwie dwuosobowe i jedna, naprawdę mała, umieszczona pomiędzy nimi. Nie ukrywam, że cenię sobie własną przestrzeń, więc uznałam, że zamiast licytować się kto śpi od okna, a kto od drzwi, rzuciłam torby na łóżko wypełniające niemal całe pomieszczenie niewielkiego pokoiku. O, ja cię nie mogę, będziesz z tym spać? Wycedziła Zyta, kiedy tylko przekroczyła próg mojej sypialni. Nie zauważyłam kompletnie, że tuż obok mojego łóżka wisiał podwójny portret ślubny, bardzo stary i zdecydowanie różniący się energią od sesyjek organizowanych przez współczesne nam młode pary. Twarze na zdjęciu były zastygłe w grobowej wręcz powadze. Głowa panny młodej, lekko przechylona w stronę mężczyzny w garniturze, była jedynym przejawem i tak ledwo wyczuwalnej zażyłości. Jakby byli razem za karę. <laughs> Zupełnie jak ja z moim starym. Zachichotała Zyta i opuściła moją klitkę niczym tornado, pozostawiając mnie z nieprzyjemnym uczuciem. Siadłam na łóżku i jeszcze chwilę gapiłam się w smutną stopklatkę momentu, który niejedna para określa przecież mianem najszczęśliwszego dnia w życiu. Chwilę później Zyta na nowo pojawiła się w drzwiach, tym razem z resztą mojej babskiej zgrai. No, faktycznie, wymamrotała Kaśka. Oj, już weźcie jej, nie straszcie, burknęła Jula. Zdjęcia tak wtedy wyglądały, bo w trakcie ich robienia nie można było się ruszać, żeby ich nie spierniczyć, a na tamte czasy to była naprawdę droga impreza. Nie to co teraz, dodała śpiewnie, wyciągając z torebki swojego lekko już pożółkłego Instaxa, który towarzyszył nam podczas wyjazdów od kilku dobrych lat. Sekundę później oślepił mnie flesz. Będziesz miała na pamiątkę, wyglądasz, jakbyś zaliczała odsiadkę.
Dodała, odkładając czarnego jeszcze polaroida na szafkę przy drzwiach. Pokoik faktycznie był mikroskopijny. Z pewnością pełnił kiedyś funkcję pomieszczenia gospodarczego lub garderoby, którą obecni właściciele postanowili skapitalizować i przekształcić w pokój sypialny. Oj tam, oj tam, ciasny, ale własny. Odparłam dziarsko i ruszyłam z moimi wiedźmami do salonu. Na zewnątrz zaczynało się ściemniać, więc rozpaliłyśmy w kominku, przygotowałyśmy pyszności, owinęłyśmy się kocami i zasiadłyśmy na ławach jedna przy drugiej, niczym kwoki na grzędzie. Godziny upływały z prędkością światła. W końcu miałyśmy sobie do streszczenia kilka miesięcy rozłąki, które nie sposób nadrobić internetową wymianą zdań. W pewnej chwili chaotyczny rejwach przemienił się w błogą ciszę, przerywaną trzaskami płonącego drewna. Trwaj chwilo, pomyślałam. Było nam bezpiecznie, ciepło, miło. Płomień oświetlał nasze rozanielone spojrzenia utkwione w migoczących ognikach. Śledząc ten uroczy obrazek, dostrzegłam, że Zyta, siedząca najbliżej przedpokoju, rozgląda się badawczo i wyraźnie czeka na dogodny moment z błądzącym po kącikach ust szatańskim uśmieszkiem. W końcu nie wytrzymała. Ej, bo sorry, nie chcę wam przerywać tej starczej zadumy, ale jak myślicie, co jest za tamtymi drzwiami? No jak to co? Odparłam już przygotowana na tę ewentualność. Tak jak mówiła tamta kobieta, rzeczy osobiste właścicieli. Pewnie jakieś szpargały, które im służą, kiedy sami przyjeżdżają tu na wypoczynek, jakieś ciuchy, przedmioty codziennego użytku, może jakiś rower. Zresztą, czy to ważne? Zyta patrzyła na mnie jeszcze chwilę, po czym bez słowa wstała i weszła w ciemność, kierując się w stronę tajemniczych drzwi. Chwyciła za klamkę i nacisnęła kilka razy. Nie wiem, czego się spodziewałaś? Skwitowałam lekko poirytowana. Zyta zawsze wtykała nos w nie swoje sprawy. Musiała wiedzieć, widzieć i posmakować wszystkiego, a już najbardziej tego, co surowo zabronione. Przez całe liceum zrzucałam te tendencje na karby cielęcego wieku, ale jak widać, niektóre rzeczy bywają niezmienne. Po kilku nieudanych próbach wróciła na ławę, ale jej raptowność na dobre zniszczyła przyjemne odrętwienie. No to posiedziane, pomyślałam, wyczuwając kompletną zmianę energii. Nie myliłam się zresztą, bo już chwilę później Zyta zerknęła na nas z błyskiem wokół, sugerującym kolejny szalony pomysł. To może wyjdźmy z domku i sprawdźmy, co znajduje się za oknem od zewnątrz. Naprawdę? Jęknęłam, wierząc, że ten głupi plan szybko opuści naszą grupę i na nowo będziemy mogły po prostu się zrelaksować. W końcu po to tu przyjechałyśmy.
Niestety. Kilka sekund później cała czwórka moich ponad 30-letnich wariatek stała już w przedpokoju gotowa do eksploracji. Stare, a głupie, wycedziłam. Idziesz? Krzyknęła Kaśka ponaglająco. A mogę nie? O Jezu, no dobra, jak chcesz, to zostań. Przewróciła oczami, wyraźnie zawiedziona brakiem mojej aprobaty. Przed kominkiem było mi dobrze i ciepło. Nie rozumiałam, dlaczego miałabym wychodzić w zimną, październikową noc, żeby pooglądać przez lodowatą szybę pudła jakichś kompletnie obcych ludzi. Co to mnie w ogóle obchodzi? Kilka sekund później w domu zapadła niemal kompletna cisza, przerywana dzikim chichotem dobiegającym z zewnątrz. One chyba nigdy nie dorosną. Westchnęłam bezsilnie, wsłuchując się w trzask drewna i stłumione salwy śmiechu, które nagle kompletnie umilkły. Kolejne sekundy zamieniały się w minuty. Z początku starałam się ignorować czarne myśli, jednak po kwadransie uznałam, że zdecydowanie muszę sprawdzić, co się tam dzieje. Choć mój mózg mimowolnie wypluwał najróżniejsze makabryczne sceny, to w głębi serca czułam, że fatyguję się zupełnie bez sensu. Znałyśmy się jak łyse konie i doskonale wiedziałam, czego się spodziewać. Pewnie stoją tam jak obłąkane i analizują szeptem każdy najmniejszy element uchwycony przez światło latarki. Bez większego pośpiechu naciągnęłam na plecy wełniany szal i ruszyłam w stronę wyjścia. Ciężkie drewniane drzwi otworzyły się z nieprzyjemnym trzaskiem. Powitała mnie nieprzenikniona ciemność i chłód wczesnej jesieni przesiąknięty zapachem mokrych liści. Nie było księżyca ani gwiazd, tylko czerń, do której moje oczy przyzwyczajały się jeszcze dobrą chwilę. W końcu dostrzegłam róg domu, za którym znajdowało się okno do zamkniętego pokoju. Zaczęłam podążać w tamtym kierunku, a z każdym kolejnym krokiem moje serce coraz mocniej przyspieszało. Cisza. Przecież powinnam już je słyszeć, nawet jeśli po prostu tam stały bez słowa, o szeptach nie wspominając. Cisza, cisza i ciemność. Kiedy w końcu wychyliłam głowę zza winkla, zamiast grupy koleżanek zobaczyłam nieruchomą postać z bladą, nienaturalnie smukłą twarzą, wykrzywioną w przerażającym grymasie. Patrzyła na mnie, a ja nie krzyknęłam. Nie uciekłam, po prostu stałam tam jak wryta, a z przerażenia zaczęło kręcić mi się w głowie. Nie wiem, ile to trwało, sekundę, minutę, wieczność. Postać zastygła na tyle nieruchomo, że przez chwilę zastanawiałam się nawet, czy to może nie rzeźba, którą ktoś ustawił tam dla żartu.
To musi mi się śnić, to musi mi się... Mogłabyś chociaż pisnąć ze strachu. Zyta! Wrzasnęłam bliska płaczu. Chwilę później zza rogu wyłoniła się reszta mojej ekipy, witając mnie salwą śmiechu. Czy was pojebało do reszty? Chryste, panie, 15 minut? Niezły masz czas, jakby coś nas zeżarło, to już by zdążyło przetrawić. Nie miałam zamiaru uczestniczyć w tym cyrku. Odwróciłam się na pięcie i zdecydowanym krokiem ruszyłam do środka. Oj Zośka, nie denerwuj się, no, przepraszamy, myślałyśmy, że to będzie śmieszne. Nie było. Odburknęłam, zdejmując buty z demonstracyjnym impetem. Naprawdę dawno się tak nie bałam. Serce łomotało mi jak szalone, a oddech nie potrafił wrócić do normalnego rytmu, jednak chwilę później złość ustąpiła pewnej dozie zrozumienia. Uwielbiałyśmy się wzajemnie straszyć, od kiedy tylko pamiętam. Sama nie byłam święta. Kilka lat temu Julka dosłownie posikała się z przerażenia, kiedy zaczaiłam się na nią w najciemniejszym kącie wynajmowanego wówczas Airbnb. Taka tradycja, dziwna, głupia, ale jednak tradycja, której tym razem ja padłam ofiarą i względem której na tym wyjeździe nie powiedziałam jeszcze ostatniego słowa. Generyczna maska ducha, którą można kupić w każdym supermarkecie podczas halloweenowego sezonu, nie wyglądała już tak strasznie, leżąc bezwładnie na kuchennym blacie. Kiedy wreszcie się uspokoiłam, a dalsze fochy przestały mieć jakikolwiek sens, wróciłam do wcześniejszego tematu. Okej, to co tam wyczaiłyście? Zapytałam w końcu. No właśnie o to chodzi, że nic. Szyby są zasłonięte świętymi obrazami. Co? No normalnie, ktoś powstawiał w okna obrazki z Maryją, Jezusem na krzyżu, jakimiś świętymi, pewnie po to, żeby nikt nie zaglądał do środka. Albo po to, żeby święci nie patrzyli na to, co działo się wewnątrz, dodała Zyta teatralnym szeptem. Jeszcze ci nie dość? Przewróciłam oczami, a moje pytanie błyskawicznie zostało potraktowane jako żart, wywołując ogólne rozbawienie. Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja idę spać, rzuciła Kaśka. Dopiero teraz zorientowałyśmy się, że na zegarze wybiła druga, a nie miałyśmy już po 17 lat, żeby siedzieć tu do rana. Godzinę później wszystkie usadowiłyśmy się w swoich łóżkach, ale ja nie miałam zamiaru spać. Czas na zemstę. Ta misja wymagała poświęcenia, ale wiedziałam, że jest tego warta. Zyta, od kiedy się znamy, wstawała w nocy kilka razy, a to do łazienki, a to po wodę, więc miałam gwarancję, że wcześniej czy później znajdzie się na niższej kondygnacji, a wtedy ja będę mogła zrealizować swoje dzieło. W salonie wciąż było całkiem przytulnie. Żar dogasającego kominka rozświetlał przestrzeń przy palenisku, a całe pomieszczenie cudnie pachniało drewnem.
Mogę tu siedzieć choćby do rana, pomyślałam, chwytając za maskę, która kilka godzin temu niemal przyprawiła mnie o zawał. Jak się okazało, wcale nie musiałam długo czekać, bo dosłownie 10 minut później usłyszałam ruch na piętrze. Szybko usadowiłam się w bujanym fotelu w kącie pokoju i umieściłam na twarzy halloweenowy rekwizyt. Otwory na oczy okazały się na tyle małe, że z trudem dostrzegałam, co dzieje się wokół, jednak wiedziałam, że reakcja przyjaciółki warta jest każdego dyskomfortu. Zaczęłam ponuro bujać się w przód i w tył, wchodząc w przerażającą rolę. Wsłuchiwałam się w kroki, które powoli pokonywały kolejne stopnie w drodze na parter. Jeszcze chwileczkę, jeszcze momencik. Kurde, nic nie widzę. Kiedy dźwięki zatrzymały się na drewnianej podłodze, w pokoju na nowo zapanowała cisza. Okej, to pewnie ten moment, w którym Zyta wyłapuje, że ktoś siedzi w kącie. Pomyślałam, czekając w napięciu na rozdzierający wrzask. Gdybym tylko mogła zobaczyć teraz jej twarz. Po kilku dobrych sekundach kompletnej ciszy zaczęłam się czuć lekko nieswojo. Mogłaby chociaż coś powiedzieć, cokolwiek, a może mnie rozpoznała i zaraz to ja padnę ofiarą swojego żartu. Nagle poczułam, jak fotel zaczyna bujać się mocniej, tak jakby ktoś chwycił za oparcie. Początkowo nieznaczne odchylenia nabierały na mocy, miotając mną agresywnie w przód i w tył. Przed upadkiem ratowały mnie dłonie kurczowo ściskające podłokietniki. Co tu się dzieje do cholery? Zyta, to ty? Jula! Kaśka! Co jest? Nagle usłyszałam zaspany głos Zyty dochodzący z wyższego piętra, a wraz z nim w domu na nowo zapanowała cisza i bezruch. Odzyskawszy równowagę, zerwałam z twarzy tę durną maskę i pobiegłam w stronę schodów. Kiedy wspinałam się na górę, zobaczyłam zdziwioną twarz przyjaciółki i dopiero wtedy wybuchłam niepohamowanym szlochem. Co się stało? Ja nie wiem. Byłam tam na dole, siadłam w bujanym fotelu i... I co? Nic, nic, nieważne. Nie wyglądasz na nic, dociekała zatroskana Zyta. Jutro ci opowiem, a teraz wracaj spać, okej? Nie pamiętam, kiedy zasnęłam, nie pamiętam, co mi się śniło. Obudził mnie szczęk talerzy, pekanie kawiarki i stłumione rozmowy. Najwidoczniej wszyscy prócz mnie byli już na nogach. Leżałam jeszcze chwilę, gapiąc się w sufit i z trudem łącząc kropki. No normalnie, ja sobie smacznie spałam, Nagle zorientowałam się, że cicha kuchenna dyskusja może dotyczyć mojej osoby. I nagle słyszę, jak zaczyna śpiewać. Co takiego? Wrzasnęła Jula. Oj, ciszej, daj wariatce spać. Jak to śpiewać? Ze zdziwienia siadłam na łóżku. Niczego nie śpiewałam, nie słyszałam też żadnej melodii. No słyszałam, jak coś nuci pod nosem w swoim pokoju, trochę creepy, ale to cała Zośka. Później wstała, weszła do nas, później do drugiego pokoju, tak mi się wydawało przynajmniej, bo leżałam twarzą do ściany. Później zeszła po schodach i stała tam chwilę. Może lunatykowała? Może. No a później zaczęła krzyczeć nasze imiona, a resztę już pewnie słyszałyście, bo leciała na górę po tych schodach jak poparzona. No, płakała chyba, nie? Wyła, ale nic mi nie chciała powiedzieć. Pewnie dzisiaj się dowiemy, co tam się naszej lunatyczce objawiło. Nie mogłam sobie tego przypomnieć. Zresztą dobrze wiem, co robiłam. Laski poszły spać, ja siedziałam z nosem w telefonie i czekałam, aż wszystkie odpadną, po czym poszłam prosto na dół. Nigdzie nie łaziłam, po co miałabym to robić? Zerwałam się z łóżka i pomaszerowałam do kuchni. Oho, wstał nasz nocny Marek, zachichotała Julka, próbując rozładować atmosferę. I jak się spało? Źle. No właśnie Zyta mówiła... Wiem, co Zyta mówiła. Słuchajcie, pomyślicie, że zwariowałam, ale ja nie chodziłam po waszych pokojach. Zeszłam prosto na dół. No dobra, przyznam się, chciałam się lekko zemścić za ten numer z maską. Wzięłam tę maszkarę, założyłam sobie na łeb i siadłam w fotelu i ten fotel, on zaczął się sam bujać, ale nie tak lekko. Gdybym się czegoś nie trzymała, to zleciałabym z niego na zbity pysk. Urwałam, spotykając się z rzędem zdziwionych wyrazów twarzy. Co sugerujesz? No, nie wiem, mówię wam jak było. A może to jest właśnie twój plan? Wkręcasz nam teraz historię, żebyśmy chodziły tu zesrane do samej niedzieli. Zaśmiała się Kaśka, a ja dla kontrastu wybuchłam płaczem. To niewiarygodne napięcie wciąż we mnie siedziało, a brak zrozumienia ze strony mojej ekipy tylko potęgował niestygnące przerażenie. Ta reakcja ucięła dalszą dyskusję. Kilka sekund później stanął przede mną kubek kawy z gęsto spienionym mlekiem i apetycznie wyglądająca jajecznica. Nocne perypetie i dziwna atmosfera z każdą kolejną godziną stawały się mniej wyraźne. Złe emocje tonęły w zabawnych historiach i głupich żartach, którym oddawałyśmy się z lubością, zapominając o Bożym świecie. Po obiedzie postanowiłyśmy wyruszyć na małą przechadzkę po okolicy. Liście przyjemnie trzeszczały pod podeszwami, a nasz śmiech mieszał się z podmuchami październikowego powietrza.